Działa.
Ale jeszcze nie wysyłam.
Znaczy, ale jeszcze nie ma pani.
Walizy,
Ej,
Osirisem, Osirisem, daj no.
pakietatka. W sensie robi to za mnie moja mamcia
Siema, widzowie.
Bo ja nie wiem za bardzo, o co chodzi w tym
kaska.
Gram
przypadka.
Super.
oglądać Fame M M A.
Osirisie, bo nigdy go... Od
Alpach, moja
Trzy, trzylatka
Hunt Changer.
kanapa jest na moich
O, i S
się wróci
nartach, wbijamy w autokar.
mam.
I mamusia macha, i mamusia szlocha, bo zawsze się bała wszelkich
bo zawsze cię bało wszystkich na stokach. Zawsze cię bało, bo zawsze bało, bo
O Boże.
niebezpieczeństw na stokach.
bardzo mnie kocha.
Bo zawsze się bała, bo zawsze się bała, bo bardzo mnie kocha. A ja jej nie macham, bo wstyd mi przy ziomach i wstyd mi przy lochach. Przez panią kierownik wycieczki sprawdzane jest list.
A dzisiaj odpada już dziesięć.
A my z ziomalami kiśniemy jak padałem z listy te śmieszne
Mark?
Nie, pan, pani
No.
nazwiska.
nie dostanie spóźnienia.
Podobno im dalej od kierowcy Mirka, tak
Tak.
A,
Pani dostanie
najsilniejsza
a ma pierwszego
nieobecność.
społeczna pozycja.
dobra.
Podobno ostatnia kanapa jest tylko dla dusz towarzystwa.
I w telefonach Netflixa chłopak z barek na film trzydzieści podcinka.
A my mamy w bidonach piwka, mamy w telefonach Netflixa, chłopaków z baraków na offline te trzydzieści i pół odcinka. Po pół litra w walizkach, więc będzie odcinka.
Nic, użyj palety.
Ktoś mi odpowie.
Ej mordo, za ile po stream mamy?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo bym zapalił White Pinta.
Ej, Lenzore,
Ej, Lezore,
Dzień dobry.
Lenzore, dawaj cesarzowo kołaczka.
Lezore, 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 e, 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 Lezore, e, e.
Nie, ja chcę Legiona. Dobra, chwilę tutaj potrzeba, bo ja nie wiem za bardzo, jak działają ten skin changer.
Lezore, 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 e, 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 Lezore,
Dobra, cześć.
Czekajcie, widzowie, muszę
Kosę.
e, e.
coś zrobić.
Po trzydziestu godzinach dojechaliśmy na miejsce.
Dobra, to poczekaj.
Dzwoni mama się spytać, czy w Lezore jest pięknie. A ja mówię jej, że mamy tu termę i włoską pizzerię.
No to M.
Świetnie.
I chłopaki, wiecie, że ja naprawdę zrobiłem tego streama? Halo, jesteś Oskar? Zaraz ci daję linka. Mordzie skut. Powiedz, że nie mogę dołączyć. Mordzie skut. Dzień dobry, proszę pani, bo ja zaraz nie będę mógł włączyć mikrofonu, bo mi się wyłącza mikrofon w trakcie lekcji i nie mogę go potem włączyć. No, okej. Dziś strona. Dobra, zaraz wam daję link do streama.
O, mam.
O, teraz git.
Dobra, ust.
Czekaj, bo ja tego nie umiem, jak to się robi?
Cześć.
Dobra, widać wszystko.
Mm.
I jak dodać drugi, bo ja nie umiem tego skin changera.
Nie wiem, dawaj M K Howla.
Ale trzeba, bo ja nie wiem, jak zmienić, żeby już kosy nie zmieniać, tylko inną chcę.
To musisz... Nie wiem.
Nie ogarniam jeszcze tego skin changera.
Tak, weźmy odtąd. Ja już wam wysyłam link, żebyśmy mogli oglądać.
Kto wygra?
Ja myślę, że te walki są też
Już mam.
M K Howla.
widowiska sportowe, że tu nie ma, e, nie ma raczej takiej walki, gdzie
I wpisz M
A, tutaj mogę sobie?
powiedzielibyśmy, że, że to
M cztery A Howl.
Nie.
będzie wyglądało, co już się nam zdarzało, nie ukrywam, trochę jak w bójkach puskownicy.
A i tutaj już mogę sobie zmienić, dobra. To ja chcę glowsy.
Vice.
No ta, wajsy.
Dużo fanów obstawia Malczyńskiego i Kubańczyka jako tę walkę, która
E, tylko czekaj. Sporty, to był sporty, nie?
No.
skradnie całe show.
Nie przez to.
Jesteście tego samego zdania, czy sądzicie, że jednak są pojedynki, które będą bardziej interesujące, w których wydarzy
Wi- Nie wiem.
I co, nie ma?
się więcej?
To też zależy od punktu widzenia, bo to może być najbardziej
Upgrade klik.
Mówimy z perspektywy
spo-
I nie ma.
widzów, którzy
sportu.
A, enable.
tak, którzy czekają na ten pojedynek.
No to ja myślę, że, że tak, że to może być nawet jedna z najlepszych walk w historii Fame M M A. Naprawdę mocną kartę mamy pod względem sportowym.
Dobra, M cztery A cztery Star Trek M Howl.
E, myślę, że widzowie nie będą zawiedzeni. To będą potężne te grzmoty, naprawdę.
Wysłałem ci, Oskar, na mesie.
I zobaczymy też walkę osoby, która w stójce jest po prostu no,
Ale wyślę ci też na D C.
Fana,
świetna
Chyba sobie chcę
Famas
z parterowcem.
tego nona jakoś. Non jeden.
Famas oko ten.
Także zobaczymy, która z płaszczyzn wygra. Ale Kubańczyk też, widząc jego przygotowania parterowe, e, jego kalafiory na uszach, nie oszczędzał się. Jeżeli on powiedział ostatnio w wywiadzie ze mną, że umocnił mu się charakter, że
Na ogólny wysłałem kilka razy.
Co?
dopiero on teraz zobaczył, co to jest prawdziwa praca, no to musiał to przepracować.
No, link do streama. Ej, Oskar, jeszcze powiedz tylko pani, że ja nie mogę włączyć mikrofonu.
Ale zobaczmy teraz Marcina, który właśnie wchodzi na wagę. Tutaj zdjęcia z wczorajszego ważenia. Gdzieś widziałem chyba dzisiaj takiego mema, zestawienie, jak
Nie modlisz się.
A nie widać znowu, jak to jest, Julek, że nie mogę, że tego nie widać.
wyglądał Marcin na wadze na poprzedniej gali, jak walczył i jak wygląda dzisiaj. Wyglądał wczoraj, wygląda dzisiaj. Także to jest naprawdę ciekawe porównanie.
Dziękuję bardzo. W moim studio gośćmi byli Wojciech Gol.
Ładnie.
Jaki ten dziki lotos?
A pokaż się.
Brzydki ten dziki.